Versprech mir nur, mein Leben, komm auf mein Schloss mit mir. Kannst du noch wieder sterben, es ist nicht weit von hier.
Na działkę ładne miejsce, nie?
Jutro skasujemy tego łącznika, to se kurwa kupisz wszystko, razem z tą rzeką. A tamtych kominów.
Tak. Myślisz, że nie kłamał?
Z akumulatorem na jajach jeszcze nikt nie kłamał.
Długo się trzymał, twardziel. Nie wypłynie?
Nigdy nie wypływali.